Cześć! Ponieważ sezon ślubny trwa na dobre, przygotowałam dla Was dzisiaj dwie propozycje stylizacji na wesele, a także pokażę Wam mój nowy matowy manicure hybrydowy, który także będzie świetnym dopełnieniem stylizacji. Zapraszam! Semilac i bogactwo kolorów, które marka oferuje w swoich lakierach, sprawiły, że zaczęłam trochę się bawić tymi moimi paznokciami. I mimo że nadal absolutnie uwielbiam klasykę i te tradycyjne kolory, które zawsze świetnie wyglądają i pasują do wszystkich stylizacji, to postanowiłam czasami trochę zaszaleć, jak widzicie na niektórych zdjęciach stylizacji moich paznokci, i czasami coś tam ciekawego do nich wprowadzę. Tym razem zainspirowała mnie kolekcja od Margaret dla Semilac i rzeczywiście to są kolory, które ja absolutnie uwielbiam, ale kiedyś nie myślałam, żeby taki miks zrobić na swoich paznokciach. Tym razem się skusiłam, ponieważ te wszystkie turkusy, lazurowe kolory to są moje ukochane kolory, zwłaszcza latem, i postanowiłam je przemycić także w moim manicure i zaraz Wam pokażę, jak on w całości wygląda. Przede wszystkim podstawą są tutaj trzy kolory. Jeden pochodzi właśnie z kolekcji Margaret i to jest numer pięćset dwadzieścia dwa i taki piękny właśnie świeży turkus, który na pewno kojarzy się z wakacjami i z jakimś miłym wyjazdem. I postanowiłam do niego dobrać róż, który idealnie się komponuje i idealnie współgra też właśnie, jeżeli chodzi o ton kolorystyczny. To piękny, klasyczny, pastelowy róż, który na pewno ładnie będzie wyglądał do jakichś letnich kolorów, do pasteli, ale też właśnie do szarości czy do bieli. Fajnie będzie wyglądał na paznokciach także solo, albo właśnie z jakimś delikatnym, brokatowym lakierem na poszczególnych paznokciach, bo to naprawdę bardzo ładny odcień dla dłoni. No ale ja postanowiłam je zmiksować i do tego mojego różu dołożyłam także szarość, ponieważ uwielbiam to połączenie róż-szarość. Na paznokciach przemyciłam także szary kolor z jednej z kolekcji od Semilac i to jest właśnie Grey Pepper sto osiemdziesiąt trzy. No i na bazie tych trzech lakierów stworzyłam moją paznokciową kompozycję. Dodatkowo lakiery są nałożone niesymetrycznie na jednej i drugiej dłoni, co moim zdaniem ciekawie wygląda. I ponieważ e, chciałam, żeby ten manicure był jeszcze bardziej oryginalny, Postanowiłam, że zamiast klasycznego topu użyję topu matowego, który zupełnie zmieni jeszcze charakter lakieru i uważam, że to jest naprawdę fantastyczny efekt i przez to nawet takie kolory, które wydają nam się takie nieoczywiste na paznokcie, jak właśnie chociażby turkusy, i są po prostu subtelniejsze. A ponieważ bardzo chciałam już przetestować moją nowość Shimmering White zero dziewięćdziesiąt dwa, to jest właśnie taki przejrzysty lakier brokatowy z takimi delikatnymi bardzo e, drobinkami e, w chłodnym odcieniu. E, to mimo wszystko pod ten mat na jeden z różowych paznokci na każdej dłoni postanowiłam go także nałożyć i on daje taką fajną e, poświatę. Możemy oczywiście go stosować do klasycznego topu w tej wersji błyszczącej, on będzie wtedy bardziej widoczny, ale pod matem też wygląda bardzo ładnie. I co ciekawe, jeszcze bardziej e, udelikatnia właśnie kolor, troszeczkę go rozbiela, jeszcze bardziej tworzy taki pastel, więc jeżeli chcecie, żeby efekt na paznokciach był delikatny, e, możemy go jak najbardziej nałożyć i właśnie przykryć jeszcze matowym topem i jak najbardziej kolory wtedy zdecydowanie delikatniej wyglądają. Ogólnie cała kolekcja lakierów Margaret jest bardzo barwna, więc można się naprawdę nimi bawić i robić fajne miksy. Jeśli lubicie ewentualnie jakieś wzorki, to też jak najbardziej tutaj sporo można wyczarować. Do tego właśnie te wszystkie brokatowe lakiery przejrzyste czy matowe topy mogą sprawić, że ten manicure będzie ciekawie wyglądał. No i pamiętajmy, że manicure to także jest element stylizacji. Jeżeli wybieramy ten hybrydowy, to warto pomyśleć o tym, jak nosimy się na co dzień, co lubimy zakładać, jakie kolory, tak żeby on pasował do każdej stylizacji i ze wszystkim współgrał. Ale będzie także świetnym dopełnieniem stylizacji weselnej. Nawet jeżeli wybieramy klasykę, to tak delikatnie paznokciami możemy dodać jakiś oryginalny akcent. I to też będzie dobry pomysł na to, żeby podkreślić charakter całego naszego stroju. Koniecznie dajcie znać, jakie kolory lakierów Wy chętnie wybieracie na lato. Jeśli stosowałyście już kolekcję Margaret, to też się pochwalcie, który kolor jest Waszym ulubionym. A jeśli macie ochotę, to też podeślijcie mi zdjęcia swoich paznokci na Facebooku czy na maila. Ja chętnie się zainspiruję Waszymi propozycjami. Temat stylizacji weselnych to wciąż niełatwa sprawa. Z moich obserwacji wynika, że wiele dziewczyn czy kobiet wciąż wybiera dosyć ciężkie czy przerysowane kreacje i niestety nie zawsze to fajnie wychodzi. A ja dzisiaj powiem Wam o kilku takich podstawach, które moim zdaniem warto stosować w komponowaniu takich zestawów.
Po pierwsze musimy pamiętać, że tego dnia absolutnie najważniejsza jest panna młoda i to wcale nie znaczy, że my mamy wyglądać brzydko, czy nie możemy podkreślać swojej kobiecości, ale są pewne zasady, e, które są zarezerwowane dla właśnie panny młodej i warto je uszanować. Po pierwsze jest to oczywiście jasny kolor, e, właściwie biały lub taki lekko kremowy. Jego chociaż możemy stosować w stylizacji, to nie powinien to już być raczej total look, bo to jest kolor właśnie głównej bohaterki tego dnia. To też zależy wszystko od stylizacji, bo jeżeli wybierzemy bardzo prostą, kremową, krótką sukienkę i gdzieś tam na przykład kolorowe dodatki, to wcale to nie będzie żadna konkurencja. Ale jeżeli już byśmy chciały wybrać jakąś długą, koronkową, białą suknię, no to może być to nawet spore faux pas. Co prawda gdzieś tam na świecie coraz częściej pojawia się taki drugi trend, że panna młoda sugeruje gościom i prosi gości o wybranie jednego koloru stroju i czasem jest to nawet biały. Tak było na przykład w przypadku chyba Mariny Łuczenko, z tego co pamiętam zdjęcia z jej ślubu z jakiegoś magazynu. Wszyscy goście byli ubrani na biało, panna młoda również. No i muszę przyznać, że wyglądało to absolutnie fenomenalnie, bo dzięki temu mamy tą większą pewność ładnych zdjęć ogólnych ze ślubu i wesela, że gdzieś tam te stylizacje gości nie zaburzą całej stylistyki. Ale na to może sobie pozwolić tylko panna młoda, która jest pewna siebie, pewna swojego wyglądu, e, absolutnie nie zazdrości innym kobietom, ale też właśnie e, bardzo przykłada uwagę na to, żeby każdy element wesela był spójny. I wtedy, jeżeli trochę zasugerujemy gościom, co mają wybrać, to wbrew pozorom może nam to wyjść na dobre. No ale też e, w Polsce nie zawsze będzie to łatwe, bo to wszystko zależy od gości, jakich zapraszamy, czy mamy z nimi dobry kontakt, żeby się nie obrazili na takie sugestie. Więc tutaj wszystko musi razem grać, musimy sobie przemyśleć, jaka wersja będzie dla nas odpowiednia. To, że nie konkurujemy z panną młodą, nie oznacza tylko tej bieli, no ale także nie zwracamy zanadto na siebie uwagi zbyt wyzywającym strojem, czyli zbyt krótką sukienką, czy zbyt wydekoltowaną, bo gdzieś tam powinniśmy zachować taki szacunek też do ceremonii. Jeżeli ślub odbywa się w kościele, to powinniśmy pamiętać, że obowiązują zasady zakrytych ramion i powiedzmy jakiejś takiej w miarę sensownej długości sukienki. I tutaj jak najbardziej, jeżeli się na taki ślub wybieramy, warto to respektować, to jest naprawdę dla wielu ludzi bardzo istotne i to pokazuje, że my po prostu okazujemy szacunek.
Wybierając strój na wesele, czasami mm, dziewczyny czy kobiety, które do mnie nawet piszą, e, czuję, że trochę chcą przekombinować i e, zbyt e, dosłownie do całego tematu e, podchodzą. A żeby wybrać strój na wesele, po pierwsze powinniśmy pomyśleć o całej otoczce, jaką być może stworzy para młoda na weselu. Jeżeli jesteśmy blisko z taką panną młodą, również możemy się podpytać, na przykład jaki styl będzie wesela. Czy to będzie wesele bardziej rustykalne, w jakiejś sali, która będzie dopiero aranżowana, czy wręcz przeciwnie, będzie wynajęty jakiś pałacyk czy zamek i to będzie bardzo elegancka uroczystość w takiej e, mocno eleganckiej oprawie, bo to będzie miało też znaczenie, jak będziemy wyglądać. Jeżeli to jest jakiś e, ślub w jakichś sielskich klimatach, e, jakaś taka prosta sala, e, właśnie ozdobiona głównie jakimiś kwiatami świeżymi, e, gdzie podkreślana jest natura, no to jak najbardziej postawmy na te naturalne, delikatne stylizacje, proste fryzury, nieprzerysowane makijaże, bo to wszystko będzie absolutnie pięknie grało. Natomiast jeżeli jesteśmy zaproszeni na takie bardzo oficjalne przyjęcie, no to wtedy też możemy bardziej zaszaleć, bo prawdopodobnie będziemy też bardziej pasować do całości. Nasza stylizacja na wesele powinna być oczywiście przede wszystkim wygodna. Ja natomiast od kilku lat, po różnych też nieudanych próbach takich stylizacji, e, przeszłam w takie przekonanie, że nie muszę kupować wcale nowej sukienki czy nowego stroju, tylko wystarczy, że odpowiednimi dodatkami podkreślę to, co już mam i każdą sukienkę niemalże czy spódnicę da się podnieść do góry właśnie bardziej eleganckimi elementami i zmienić jej zupełne oblicze. Ja pamiętam, kiedyś w grudniu wybierałam się na wesele mojej kuzynki i totalnie nie mogłam znaleźć żadnej sukienki, która by mi odpowiadała i też nie za bardzo miałam czas na poszukiwanie. I w dzień wesela jeszcze ostatni raz udałam się do galerii i już prawie kupiłam sukienkę, która była troszeczkę za duża, która też nie do końca mi odpowiadała, ale była taka w miarę. I w ostatniej chwili się opamiętałam, że to byłaby totalna głupota wydać pieniądze na coś, co nawet do końca mi się nie podoba. I taka trochę nieszczęśliwa wróciłam do domu i dosłownie miałam godzinę na to, żeby coś wybrać. W rezultacie sięgnęłam po moje klasyczne body, które jest ze mną od lat i stanowi bazę bardzo wielu stylizacji. Założyłam elegancką, rozkloszowaną spódnicę i dołożyłam mocno błyszczącą biżuterię. Zrobiłam także nieco mocniejszy makijaż, bardzo precyzyjny. I moja fryzjerka wyczarowała mi jakąś tam fryzurę, w której zawsze jakiś tam warkocz się przewija. To było jakieś takie upięcie troszeczkę niestandardowe dla mnie, więc już czułam się inaczej. Ale cała stylizacja była moim zdaniem elegancka, klasyczna, a nie wydałam na nią dosłownie na tą okazję ani złotówki.
Dlatego dzisiaj zaproponuję Wam dwie stylizacje, które spokojnie później będziecie mogły też wykorzystać na zupełnie inne okazje, wybierając inne dodatki i dzięki temu zobaczycie, jak fajnie kupować właśnie takie uniwersalne stroje i jakie to jest po prostu dla nas korzystne. Na pierwszy rzut sukienka od Michaela Korsa, która pochodzi z aktualnej kolekcji. Ona się już w jakimś filmie przewijała, więc mogliście ją już widzieć. I to jest też właśnie dowód na to, jaka to jest fantastyczna sukienka. Możemy do niej założyć chociażby baleriny czy jakieś espandryle i wybrać się na spacer nad morze i zrobić z niej taki delikatny look, czy nawet postawić na chociażby białe tenisówki, jakąś delikatną ramoneskę czy kurtkę jeansową. I ta sukienka w takiej miejskiej wersji jak najbardziej się sprawdzi. Ale jeżeli sięgniemy po delikatne złote szpilki, jak ja na przykład w tym przypadku, takie bardziej sandały, i biżuterię, która też już jest w takim troszeczkę mocniejszym wyrazie, to może się okazać, że stworzymy elegancką, ale też bardzo wygodną stylizację. Do tej sukienki jak najbardziej będą pasowały różne akcenty retro, więc możemy się pokusić też o jakieś łamane fale, czy nawet taką właśnie naturalną fryzurę, bo ona bardzo pasuje do tej stylistyki. A ja postawiłam także na dodatki biżuteryjne, które podkreślają z kolei elegancję. Tutaj taki większy pierścionek z kamieniem od Artelioni. Poza tym bransoletka od Michaela Korsa, która ostatnio często mi towarzyszy. Tym razem w tej wersji eleganckiej zrezygnowałam z zegarka. Myślę, że ta bransoletka tutaj też już fajnie gra razem z tym pierścionkiem. I założyłam kolczyki od marki Bizu. One też są takie większe, mają taki różowy poblask, który bardzo ładnie gra z kolorem sukienki. I myślę, że to jest właściwie już taka kompletna stylizacja, do której dobieramy tylko torebkę, robimy właśnie makijaż, możemy tutaj zadziałać ustami, paznokciami, jakąś kreską na oku, czy nawet jakimś mocniejszym troszeczkę podkreśleniem oka i tak naprawdę jesteśmy gotowe. Jeśli chodzi o torebkę, to tutaj sprawdzą się te z łańcuszkami, które właśnie już bardziej podkreślają elegancki charakter, czy na przykład także kopertówki. Ten kolor furli będzie bardzo ładnie grał z tą sukienką, ona jest też bardzo delikatna, a na pewno zmieści telefon, chusteczki, jakąś pomadkę czy puder, którym byśmy chciały się poprawić w trakcie przyjęcia. I tak jak wspominałam, jeżeli wybieramy się na ślub do kościoła, warto okryć ramiona. Tutaj możemy postawić na jakiś delikatny sweterek albo właśnie na szal. Szale czasami są zbyt patetyczne i przyciążają stylizację, ale ja wybieram takie szale, które właśnie mają taką delikatną formę, z których na co dzień też korzystam Do takich normalnych, tradycyjnych stylizacji, bo one bardzo fajnie okrywają ramiona, ale też dodatkowo są wygodne. Jeżeli na przykład wracamy z takiego wesela nad ranem, to taki szal też trochę nas ochroni przed jakimś porannym chłodem. Moja druga propozycja to stylizacja mojej ulubionej marki Magnifique i pomysł na to, jak ubrać się na wesele w jasne kolory i nie konkurować z panną młodą. To jest spódnica i bluzka, która razem tworzy świetny zestaw i w zasadzie nawet wygląda jak sukienka, ale to jest duży atut, bo później możemy spokojnie sobie korzystać z poszczególnych elementów. Na przykład do takiej spódnicy dobrać biały t-shirt, białe tenisówki czy baleriny i spokojnie mamy dzienną, casualową, bardzo wygodną, ale też nieco kobiecą stylizację. A w tej wersji zdecydowanie na elegancko, ze złotymi obcasami. Wybrałam także złote wiszące kolczyki. To jest prezent od marki L'Oreal. One zostały skomponowane z okazji festiwalu w Cannes i to bardzo miły prezent. Myślę, że właśnie na takie ciekawe okazje świetnie się te kolczyki sprawdzą. Poza tym założyłam bransoletkę od Lilu złotą, to są takie skrzydła, moje klasyczne, ulubione złote pierścionki. Także zmieniłam pomadkę na mocno intensywną czerwoną do tego koloru takiego kremowego z nutą beżu. Czerwień też się będzie bardzo ładnie komponowała. I tutaj też możemy postawić na mocniejszy akcent w postaci torebki. Również wybrałam czerwień ze złotym paskiem. I tutaj też ten czerwony kolor będzie tym odbiciem ten, tej jasnej stylizacji i właśnie pokażę to, że spokojnie ona się sprawdzi także na takie przyjęcie jak właśnie wesele. Do tej całości również związałam włosy taką zwykłą złotą klamrą. Tutaj jak najbardziej jakieś delikatne upięcie też się sprawdzi, ponieważ bluzka jest pod szyję, tutaj też są falbany, więc fajnie sobie tą górę tutaj troszeczkę włosami odsłonić. No i jeżeli chcemy przykryć ramiona, to sprawdzi się też neutralny, na przykład złoty czy beżowy szal, ale też na przykład ja czerwień bardzo lubię łączyć z granatem. Tutaj mam akurat szal Trussardi, on ma taką lekką, delikatną fakturę i ewentualnie też te ramiona nam w kościele chociażby okryje. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy chciałybyście, żebym przygotowała więcej weselnych stylizacji tutaj na kanale albo na moim blogu. Możecie się też pochwalić, czy wybieracie się w tym roku na jakieś wesele. Ja oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawicie także kciuk w górę. Oczywiście zapraszam Was także na mój profil na Facebooku i Instagramie i do zobaczenia już wkrótce.